Czyli teraz musimy zadzwonić do tego hotelu. O Boże, nie to. 4, 6, 4, 3, 3, 6, 4, 3. 4, 6, 4, 3, 3, 6, 4, 3.
Halo? Czy to hotel Maurits?
Recepcja, czym mogę służyć?
Chciałabym rozmawiać z panem George'em. Jest u was barmanem.
Połączę panią z barem. Proszę zaczekać.
Czy nic nie spisuję jakby się to wszystko z pamięci.
Słucham, bar.
Chciałabym rozmawiać z George'em.
George'em? Z panem George'em?
Tak. Był barmanem w Mauricu w latach 50.
Nie chciałbym pani rozczarować, ale pan George nie pracuje już od dłuższego czasu. Ale o co chodzi?
Powiedziano mi, że tylko pan George zna recepturę pewnego niezwykłego koktajlu. Koniecznie muszę znać jego skład, to sprawa życia i śmierci.
Chętnie bym pomógł, ale stary George znał mnóstwo przepisów, był najlepszy w swoim fachu. Zostawił nam swoje receptury, zanim odszedł. Gdyby zechciała pani powiedzieć, o który konkretnie pani chodzi?
Cóż, nie wiem. Mówił pan, że jest ich wiele.
Tak! Paris Picking Shuffle, Deep Green Secret, Boko Poco, Blue Helena, Red Mambo.
Głęboko.
Helena? To ten! Blue Helena!
Dobrze, niech spojrzę. Blue Helena, miarka wódki, miarka Blue Curacao, miarka miodu, plasterek cytryny i lód. Wstrząsnąć i gotowe.
To to?
Doskonale. Bardzo panu dziękuję. Niezwykle mi pan pomógł.
A już powiem. Tutaj mamy beauty cytrynę. Ale to jest jakiś krystalizowany miód, więc nie jest za dobrze. Chyba nie, to jeszcze potem. Musimy najpierw ten miód roztopić. Pamiętacie, że mówiłam o podgrzewanych basenach? Dziś z nimi to nie ma co gadać w ogóle. Więc musimy sobie basenik podgrzać.
Ciekawe ten miód wygląda, trzeba powiedzieć. Dobra. Przynajmniej nikt teraz nie dzwoni. Przynajmniej tak przerywać czas nagrywania, to niedopuszczalne. No, się. Dobra, to mamy włączenie, lód, mleko, cytrynę, miód i wstrząśnięcie. Wódkę. Tutaj. Myślę, że na pewno ta wódka jak tego Borysa. Cytryna tutaj. Miód. Why? A tutaj. Włączamy. A i tutaj jeszcze jest powinno to być. Tego nie widzę. Tu, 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 tu. Tutaj są. Dobra, czyli raz, to jest tak od końca, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I blok Kuraka będzie na kluczu wiolinowym klawisz numer 5. I ten znaczek wódka to będzie 2. Tak, mamy tego. Od tej strony trzeba to jest klucz wiolinowy, czyli klucz wiolinowy jest po prawej stronie, czyli trzeba zacząć od piątej, od prawej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ups. Ups. Źle. Źle, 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 źle. To powinno być 2. A tu 5. Chyba będzie źle. Dlatego nie dodaję specjalnie, chyba będzie źle.
Ups.
Mój Boże, fuj! Z jakiej wody ognistej to sporządziłaś? Chciałaś mnie otruć?
Nie.
To jest Blue Helena.
Wykluczone. Blue Helena miała kolor jak... Ten aromat jak... Rozumiesz? Nie była tak klarowna jak... Jednego jestem pewna. To nie jest Blue Helena. Trochę wysiłku, moje dziecko.
Dobrze, spróbuję innego połączenia.
Ups. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Tak, jest na kluczu, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dwa. Lód. Cytryna. I miód. I wstrząsnąć. I znowu zakiśnięcie z mojej strony. Przepraszam. Świetnie. Spłatka.
Mój głos! Mój Boże, to okropne, przerażające. Nie wierzę własnym uszom. Blue Helena jest bezsilna. Nie działa na głos starej kobiety.
Pani głos jest doskonały. Proszę w siebie uwierzyć. Musi się pani rozgrzać, to wszystko. Po tylu latach to normalne.
Nie, nie. Dziękuję za twoje poświęcenie. Naprawdę nie mogę wyjść na scenę z tak słabym, żałosnym głosem. Moje wykonanie byłoby tak bardzo słabe. Otrzymałabym fatalne recenzje.
Musi pani tylko odzyskać pewność siebie. Prawda, James?
Z całym szacunkiem, madame, ale wydaje się, że pani głos jak żeglarz powrócił po latach.
Bądź cicho, James, zasmarkany lizusie.
<clears throat> Czyli nie wyleć sobie, dopóki nie rozbije kryształu. Pokażemy jaki <laughs> jej głos jest silny. Nie to.
Mój głos!
Znać wieder was.
Wow. Pięknie.
Boże, co ja zrobiłam? Mój głos powrócił. James, słyszałeś? Mój głos. Odzyskałam głos.
Pani głos jest wspaniały, jak zawsze, madame. Lecz proszę nie zapominać, nie jest pani już podlotkiem. Czas zebrał swe żniwo.
Ty też nie jesteś już zabawką jak niegdyś, James. Mam nadzieję, że sam będziesz się bawił doskonale.
Pozostawienie pani samej nie wchodzi w rachubę, madame.
James, nie wygłupiaj się. Cóż miałbyś tam robić? Twoje miejsce jest tutaj. Przygotuj wszystko na mój powrót.
Nie będę nalegał, proszę pani. Przygody nie należą do zbioru moich wbudowanych funkcji. Być może ma pani rację, jak zwykle.
Jeśli dobrze rozumiem, pojedzie pani ze mną do Komkolzgradu.
Ależ tak, moja droga, wyruszam w tournée. Podnieście kotwicę.
Wrócę do sterowca i przygotuję nasz odlot. Proszę do mnie dołączyć, gdy będzie pani gotowa.
Zaprowadź mnie do pokoju, James. Muszę się przygotować. Szybciej, szybciej, na co czekasz? Moi wielbiciele czekają.
Czy jest pani pewna, madame?
Zamknij się i weź się do pracy, James.
Przepraszam za nos. Za mój katar. Kim? Mamy Madame Romański już. W podróży. Idziemy sobie z śmietaną pogadać, bo są fajne dialogi, jak wyjeżdżamy. Zaraz cichnę.
Chciałam przeprosić za fontannę. Mam nadzieję, że nie uszkodziłam jej. To był najlepszy sposób, by móc spotkać się z Madame Romański.
Żarty sobie stroisz.
Hej, żaden problem. To znaczy, kogo teraz interesuje jakaś głupia fontanna? Więc jest pani zaprzyjaźniona z panią Romański? A co takiego powiedziała jej pani, by zaskarbić sobie jej przychylność?
Spytałam się, czy nie pojechałaby ze mną zaśpiewać w fabryce.
Romański? Ma śpiewać? Od lat nic nie zaśpiewała. Nieźle się zdziwię, gdy pojedzie z panią.
Zobaczymy. Zawsze trzeba mieć nadzieję i być wytrwałym.
Z pewnością tego pani nie brakuje. Nikt temu nie zaprzeczy, madame.
Nigdy nie sądziłam, że będę podróżować tak daleko od domu.
Jest pani młoda. Proszę otworzyć te wielkie brązowe oczy i poznawać świat.
Moje oczy nigdy nie były tak otwarte, panie Feliksie. Jadę. Zabieram ze sobą Madame Romański.
Niewiarygodne! Więc udało się ją przekonać? No dobrze. Czy na pewno ta podróż to dobry pomysł? Ona ma te napady, no i...
Jakie napady?
Niech się pan nie martwi. Zajmę się nią. Poza tym niedługo tu wróci.
Mam nadzieję. Zabiera pani mojego najwierniejszego gościa. Mojego jedynego gościa.
Taka ci dwaj goście w basenie?
Będę się czuł trochę samotny.
Nie. Zawsze jest przecież telewizja i James.
A ci dwaj faceci w basenie to co? Kanarki?
Czy jest jakiś sposób, w jaki mógłby mi pan pomóc w moich poszukiwaniach?
Dawno temu może, ale dziś nie ma mowy.
Może to zabrzmi niedyskretnie, ale wydaje mi się, że Hans Voralberg mieszkał tu kiedyś. Czy słyszał pan coś o nim od tamtego czasu?
Zasady nie pozwalają rozmawiać o przyjazdach i wyjazdach naszej klienteli. Ale powiem, że od czasu wyjazdu Hansa Voralberga z naszego hotelu nie miałem przyjemności go spotkać. Od bardzo, bardzo dawna.
Szkoda, że w pańskim hotelu nie ma zbyt wielu gości.
Muszę sobie klawiaturę wytrzepać.
Nasze dni chwały odeszły wraz z przeszłością. To wszystko.
Czy to pana nie smuci?
A powinno? Dawno temu spotkałem najwspanialszych z najlepszych.
Co było?
Do widzenia, panie Feliksie.
Więc nie zmieniła pani zdania? Królewski apartament to byłby pani interes życia.
Królewski apartament.
Bardzo dziękuję, ale naprawdę muszę jechać.
Ciekawe, jak wygląda ten królewski apartament. Przygotujcie się na szok. <laughs>
Halo?
Cześć, to ja, Oliwia.
Cześć, kochana. Co słychać? Jak było u Goldbergów?
Trochę alkoholowo.
To wszystko? Co się dzieje? Zapomniałaś języka w gębie?
Hej, powiedz, co się dzieje? Jak tam sprawa? Co z tą panną Romański? Nie sądzisz, że to trochę za długo trwa?
Nie nudzę się ani trochę, mogę ci powiedzieć, ale... Hej, Oliwia, co się dzieje? Nie odpowiedziałaś na moje pytanie, to trochę do ciebie niepodobne.
Mówiłam ci, że kupiłam tę jedwabną niebieską bluzkę?
Tak. Oj, co skręcisz?
Oliwia, co ukrywasz?
Co skręcisz?
No dawaj, zaczynam się martwić.
Och, Kate, przepraszam.
Zrobiłam coś strasznego, nie mogę już spać, nie mogę jeść, cały czas mną rzuca.
Oliwia, powiedz, co się dzieje.
O nie!
To Dan.
Co z Danem? Czy stało mu się coś?
O nie! Nie zrobiłaś tego!
Nienawidzisz mnie do końca życia, no i dobrze. Na twoim miejscu ja...
Co?
Po Goldbergach Dan zabrał mnie do domu, byliśmy... No wiesz, nie powinniśmy tyle pić. Wpadł do mnie na jeszcze jednego i wtedy... Znienawidzisz mnie, Kate, proszę, znienawidź mnie.
Nie zrobiłaś tego!
Dobra, rozumiem.
To moja wina. Nie umiałam ci powiedzieć, że od wieków Dan mi się podobał. Ale jesteś moją przyjaciółką i jesteście zaręczeni i tyle. Ale przez ten ostatni czas tak się do siebie zbliżyliśmy, że nie wiedziałam już, co jest dobre, a co złe. Och, Kate. Zżera mnie poczucie winy. Chcę umrzeć.
Ojej.
Słuchaj, nie przeciągaj struny. Ty i Dan to trochę nieprawdziwe. Oliwia, kończę. Muszę przeanalizować te nowe dane.
Jesteś automatem albo co?
Ups.
Kate, proszę!
Odkładam, chcę być sama.
No, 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 no. Mówiłam, że nie będziesz stawiać chłopaka z przyjaciółką. Jak się wystroiła. To ja się teraz zamykam. Chcę się nie robić hałasu.
Oj. Przepraszam.
Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные.
Ja tam widziałam kratkę.
Как я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас, я в недобрый час. Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные, как я вас, как боюсь я вас, ночью увидел вас, я
Oj. O rety! O, o. Mamy mały problem. No cóż, nasz miły dyrektorek zamienił się w porywacza śpiewaczek operowych. To było na tyle z Aralbadu i niestety następny część jeszcze z Komkoś Grat Aralbad będą takie krótkie sekwencje, że po prostu nie ma sensu tego dzielić. Na razie.